Czy wiesz, że żeby kupić dzieło sztuki, nie musisz uczestniczyć w aukcjach w siedzibie DESA Unicum? Możesz być w podróży biznesowej lub na urlopie. Dostęp do aukcji online masz z każdego zakątka globu. Przed Tobą cztery proste kroki. Dowiedz się, jak się zarejestrować i licytować online. Wystarczy dostęp do internetu, komputer lub aplikacja DESA Unicum. Załóż konto i zarejestruj się w serwisie licytacji online. Wybierz aukcję, w której chcesz uczestniczyć online. Pamiętaj, że na każdą musisz zarejestrować się oddzielnie. Prosimy o rejestrowanie się na aukcję na żywo najpóźniej 12 godzin przed startem licytacji, a w wypadku aukcji online najpóźniej 12 godzin przed końcem aukcji. Teraz możesz przeglądać wszystkie dostępne aukcje i obiekty. Złóż ofertę i licytuj. Jeśli zainteresowałeś się jakimś obiektem, włącz się do licytacji. Możesz złożyć ofertę z maksymalnym limitem na obiekty, które chcesz kupić. Pamiętaj, że licytacja zawsze rozpoczyna się od ceny wywoławczej, a przebicie oferty następuje zgodnie z obowiązującymi postąpieniami. Gdy ustalony przez Ciebie maksymalny limit na wybrany obiekt zostanie przebity, natychmiast otrzymasz powiadomienie. Co jeszcze musisz wiedzieć o ofercie i licytacji? W przypadku aukcji odbywającej się tylko online, obiekty będą sprzedawane w minutowych odstępach. Jeśli w ostatnich 2 minutach licytacji zostanie złożona nowa oferta, czas licytacji tego obiektu wydłuży się. Jeśli do wybranego przez Ciebie obiektu zostanie złożona więcej niż jedna oferta, system automatycznie wybierze klienta, który wybrał wyższy maksymalny limit. W przypadku, gdy maksymalne oferty są identyczne, aukcję wygra klient, który jako pierwszy złożył taką ofertę. Gratulujemy! Teraz wszystkim zajmie się DESA Unicum. Skontaktujemy się z Tobą, by ustalić szczegóły. Zespół DESA Unicum zadba o wylicytowany przez Ciebie obiekt. Skoordynujemy wszelkie formalności związane z transakcją. Więcej informacji znajdziesz w regulaminie aukcji dostępnym na www.desa.pl. Jeśli masz dodatkowe pytania lub potrzebujesz pomocy, pracownicy DESA Unicum są do Twojej dyspozycji.